Zawsze znajdą się jednostki, czy nie jednostki, czy schematy, system, który będzie nam coś kazał, ale my niekoniecznie musimy w to wchodzić.
Zaopiekowanie się sobą jest kluczowe, żeby móc funkcjonować z innymi.
W jaki sposób konflikty wewnętrzne determinują nasze zachowania? Co do tego ma wiara, tożsamość, płeć i seksualność. Czy kwestionowanie tradycyjnego i stereotypowego ich pojmowania przyniesie nam ukojenie?
W zasadzie większość z nas ma bardzo podobne lęki, niepewność, jakiś lęk o bycie niewystarczającym, o to, czy umiemy kochać, czy nie umiemy kochać, czy jesteśmy inni, odmienni.
Jest to zupełna improwizacja. Kasia się tego tekstu po prostu w ogóle nie uczy, wychodzi to z niej.
Ja kiedyś byłam bardzo, bardzo chronicznie nieśmiała. Przeszłam transformację po tych wielu latach i postanowiłam być sobą, po prostu. <laughs> Więc w tym spektaklu jestem sobą.
Grupa ludzi zebrała się mm, z jakimś wspólnym tematem i, i postanowili o tym powiedzieć i to jest chyba teatr.
Projekt Lady to dyskusja o kobiecej seksualności, to głos młodych twórczyń, które śmiało zestawiają ze sobą teksty kultury, które dzieli kilkadziesiąt lat.
My nie chciałyśmy nic nikomu udowadniać, nic nikomu na siłę uświadamiać i wciskać. Chciałyśmy same ze sobą gdzieś to przepracować.
Chciałyśmy same w ogóle odkryć, co jakby nie miałyśmy jakichś założeń, więc ten proces samego dochodzenia do tego, kim ja jestem, co wyrażam, był naprawdę bardzo, bardzo długi, ale owocny.
Tak.
To nie był spektakl tylko o seksualności, ale o, o patriarchacie na przykład. Hmm? Ciągle są potrzebne dyskusje o patriarchacie, który nie jest czymś pożądanym.
Wiem, że tutaj jest teatr wartościowy i często z narzeczoną jeździmy po Polsce i szukamy wartościowego teatru, wartościowego, który niesie naprawdę coś dobrego, tak? On nie zawsze będzie jakiś udany w tę czy inną stronę, on nie będzie idealny, a kiedy zostajemy w Jeleniej Górze na Pestce, mamy to w pigułce.
Przed nami ostatni emocjonujący festiwalowy dzień. Zaczniemy od czytania performatywnego, by potem płynnie przejść do wręczenia kryształowej pestki i spektaklu wieńczącego piętnastą edycję festiwalu. A tradycyjnie już w kwadracie posłuchamy dobrej muzyki.